Hej, cześć, witajcie, z tej strony Stefan z HardPC. W dzisiejszym odcinku zobaczycie prezentację klawiatury od firmy QPAD model M K pięćdziesiąt z przyciskami Cherry M X RED. Jak mogliście ostatnio obejrzeć na naszym kanale odcinek, który prezentował Wam Kamil, była tam klawiaturka M K siedemdziesiąt. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam klawiaturę taką praktycznie samą jak tamta, z tą e, zmianką, że tutaj mamy dodatkowo podkładkę pod nadgarstki, a także oczywiście tutaj znajduje się jeszcze oprócz tego brak podświetlenia względem poprzedniego modelu, który Wam zaprezentował Kamil. Z ważniejszych cech tego produktu to oczywiście to, że mamy tutaj funkcję Encase Roller Over, czyli po naciśnięciu wszystkich klawiszy nie zablokują się nam one tak jak w przypadku tego w innych klawiaturach, że nacisniemy sześć osiem klawiszy i nam więcej klawiszy klawiatura nie po prostu nie, nie zaobserwuje, po prostu jak klikamy. Dwuletnia gwarancja producenta. Dodatkowo mamy tutaj funkcje multimedialne na tej klawiaturze. No i tutaj taki podgląd mniej więcej na opakowanie. Tym się nie będziemy zajmować. Opakowanie standardowo jak w poprzednim przypadku mamy tutaj kartonik cały czarny. Po rozpakowaniu tego kartonu ujrzymy oczywiście samą klawiaturkę. Przejdźmy sobie już do konkretu, wyjmę tutaj klawiaturę tutaj z zabezpieczeń i zaraz Wam wszystko zaprezentuję. Oczywiście kabel jest tutaj zabezpieczony w folii. Oprócz tego jeszcze mamy tutaj taką broszurkę z informacjami od producenta, dodatkowe przyciski do podmiany na strzałki i na guziki wsad, cztery takie pomarańczowe i kluczyk do wyjmowania normalnych. Tutaj już właśnie widzę, że nic więcej oprócz tego nie ma, więc sobie opakowanie zabierzemy. Klawiatura została zabezpieczona dwoma piankami, tutaj takimi z boków. Dodatkowo klawiatura posiada tutaj podkładkę poniżej, jak możecie zobaczyć. Rozpakujmy sobie to wszystko z folii, żebyście mogli to zobaczyć, jak się to w całości prezentuje. No i oczywiście obiecuję Wam, że za około półtorej do dwóch tygodni czasu nakręcę dla Was materiał z takim testem, recenzją tej klawiatury. Będziecie mogli mniej więcej poznać moją opinię na temat właśnie klawiatury QPADa z przełącznikami czerwonymi. Wcześniej korzystałem z innej klawiatury mechanicznej. Miałem okazję testować, były tam przełączniki Kalicha niebieskie. Troszkę mi to nie odpowiadało, miałem taki podwójny klik. Miałem wcześniej aktywację po prostu. A tutaj, jak możecie zobaczyć, mamy aktywację Na dwóch milimetrach, klawisz ma cztery milimetry. No a tutaj mamy oczywiście pięćdziesiąt gram nacisku właśnie na klawiaturkę. Klawiaturka posiada oczywiście taki pogrubiony przewód, zwykły, bez żadnego oplotu. Tutaj dodatkowo mamy złącze, tylko to odczepił, P S dwa standardowe, no i tutaj taki adapterek U S B dwa zero, fioletowy oczywiście, niepozłocane nic tutaj. Jest to klawiatura najniższa, w sensie z takiej linii, powiedzmy sobie, budżetowej, bez żadnych dodatków. Tutaj jeszcze standardowo byśmy mieli dwa porty U S B, czyli taki hub, wejście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, tego tutaj w tej klawiaturze nie ma. Jest to najuboższa wersja klawiatury, jednakże dla prawdziwych graczy taka klawiaturka powinna wystarczyć. Każdy powinien być z takiej klawiatury zadowolony według mnie, ponieważ kosztuje ona tylko dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, jak na klawiaturę mechaniczną z przełącznikami Cherry M X RED. Jest to naprawdę cena zadowalająca, nie ma tu żadnych, jak to tak zwanych, podrubiastych przycisków typu kalich czy coś, chociaż nie neguję, te przyciski również są dobre. Tu mamy taką podkładkę nakładaną, jak możecie zobaczyć w tym momencie. Tą podkładeczkę sobie tutaj w ten sposób. Opieramy sobie na niej nadgarstki, znaczy tutaj ja mam troszkę za dużą dłoń, jak możecie zobaczyć. Praktycznie całą klawiaturę nią przykrywam, ale to jest mniej więcej ułatwienie, jeżeli chodzi o takie po prostu użytkowanie. Tutaj same dłonie, spód dłoni się tak mocno nie męczy. Przejdźmy sobie do wagi tej klawiatury. Waga tej klawiatury wynosi ponad kilogram, kilo prawie że dwieście. Dodatkowo tu mamy trzy diody sygnalizujące pracę, tam załóżmy numlock i tak dalej. No i oczywiście po naciśnięciu klawisza tutaj tego funkcyjnego mamy tutaj podpisane pod F jeden do F sześć klawisze multimedialne, wyciszenie, ściszenie, podgłośnienie, stop i play, utwór poprzedni, utwór następny. No i kolejna rzecz, tył klawiatury prezentuje się mianowicie w ten sposób, że mamy tutaj oczywiście nóżki regulowane tylko w jednym kierunku tak naprawdę. Dodatkowo gumowe podkładki tutaj, takie piankowe z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj mamy miejsca, gdzie wkładamy pod właśnie podkładkę, wsuwamy ją tam do środka. No i teraz taka sytuacja, e, chcielibyście pewnie zobaczyć mniej więcej, jak tutaj się klika w tą klawiaturę, więc się na chwilkę wyciszę i posłuchajcie, jak ona pracuje. Ok, e, tak mniej więcej, e, tak mniej więcej głośna jest ta klawiatura. E, zobaczmy sobie jeszcze mniej więcej, jak wyglądają tu właśnie te przełączniki. Włożę tutaj, e, właśnie nasz kluczyk. No i możecie zobaczyć w tym momencie, jak się prezentuje, e, przełącznik.
Sam przełącznik jest e, cichuteńki, e, tak to można powiedzieć, jedynie tutaj stukot e, naciskającego klawisza nam daje tutaj takie inne brzmienie. Możemy dodatkowo dokupić sobie takie e, o-ringi gumowe, wtedy wyciszymy sobie klawiaturkę. Co ciekawe, no jak możecie zobaczyć, literka Q jest w kształcie właśnie tutaj literki Q z loga producenta. E, sama klawiatura posiada taką matową e, troszkę tutaj warstwę. Jest to dosyć fajne, nie widać tutaj na tym odcisków palców, co jest dużym oczywiście plusem, bo nie będzie aż tak mocno widać pewnie brudzącego się właśnie tutaj plastiku. Duży plus za tą podkładkę, no i oczywiście za cenę dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować tego filmu. Kto jeszcze nie subskrybuje, niech da nam subskrypcję, bo będziemy mieli fajne, ciekawe materiały. Zapraszam Was również na Facebooka hard P C kropka p l. Ja już się z Wami żegnam. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.